Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane i śpiewane. Małgorzata Kraus. Jestem Ewa. Jestem Ewa. Wymyśliłam łąkę, drzewa i pająka. Znam to, co widzę. Dałam sobie prawo kochać mężczyzn, tworzyć piękno, badać niestworzone. Jestem historią, wojną, intrygą. Rodzę życie. Wśród nieznanych światów na samotnej ziemi. Ten świat jest ze mnie. Czytał Bogdan Dmowski.